Dziś przedstawiam Ci najlepsze hotele w Miami, które możesz zarezerwować na Booking, od tanich opcji w centrum po luksusowe hotele nad oceanem. Opowiem Ci, które z nich są najbardziej polecane, jakie mają zalety i moim zdaniem, który z nich naprawdę warto wybrać na Twój pobyt w mieście. Zostań do końca, aby się przekonać. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdują się w opisie. Numer 1. SENTRAL MIAMI. Central Wynwood to nowoczesny hotel czterogwiazdkowy położony w sercu Miami, w tętniącej życiem i artystycznej dzielnicy Wynwood, jednej z najbardziej kreatywnych i modnych części miasta. Hotel wyróżnia się współczesnym designem, kosmopolityczną atmosferą oraz przestronnymi udogodnieniami, zaprojektowanymi zarówno dla turystów, jak i osób podróżujących służbowo, które szukają wygodnego miejsca do pracy i relaksu w miejskim, dynamicznym otoczeniu. SENTRAL MIAMI. Central Wynwood to nowoczesny hotel czterogwiazdkowy położony w sercu Miami, w tętniącej życiem i artystycznej dzielnicy Wynwood, jednej z najbardziej kreatywnych i modnych części miasta. Hotel wyróżnia się współczesnym designem, kosmopolityczną atmosferą oraz przestronnymi udogodnieniami, zaprojektowanymi zarówno dla turystów, jak i osób podróżujących służbowo, które szukają wygodnego miejsca do pracy i relaksu w miejskim, dynamicznym otoczeniu. SENTRAL MIAMI. Central Wynwood to nowoczesny hotel czterogwiazdkowy położony w sercu Miami, w tętniącej życiem i artystycznej dzielnicy Wynwood, jednej z najbardziej kreatywnych i modnych części miasta. Hotel wyróżnia się współczesnym designem, kosmopolityczną atmosferą oraz przestronnymi udogodnieniami, zaprojektowanymi zarówno dla turystów, jak i osób podróżujących służbowo, które szukają wygodnego miejsca do pracy i relaksu w miejskim, dynamicznym otoczeniu. Numer 2. NOVOTEL. NOVOTEL Miami Brickell to nowoczesny hotel czterogwiazdkowy, łączący współczesny styl z funkcjonalną elegancją charakterystyczną dla marki NOVOTEL. Znajduje się w samym sercu dzielnicy finansowej Brickell, jednej z najbardziej dynamicznych i kosmopolitycznych części Miami, gdzie biurowce, ekskluzywne sklepy, bogata oferta gastronomiczna i tętniące życiem nocnym kluby tworzą wyjątkową atmosferę. Jednym z największych atutów hotelu jest basen na dachu, z którego roztacza się zapierający dech w piersiach widok na panoramę Miami i Zatokę Biscayne. Hotel Miami Brickell to nowoczesny hotel czterogwiazdkowy, łączący współczesny styl z funkcjonalną elegancją charakterystyczną dla marki NOVOTEL. Znajduje się w samym sercu dzielnicy finansowej Brickell, jednej z najbardziej dynamicznych i kosmopolitycznych części Miami, gdzie biurowce, ekskluzywne sklepy, bogata oferta gastronomiczna i tętniące życiem nocnym kluby tworzą wyjątkową atmosferę. Jednym z największych atutów hotelu jest basen na dachu, z którego roztacza się zapierający dech w piersiach widok na panoramę Miami i Zatokę Biscayne. Hotel Miami Brickell to nowoczesny hotel czterogwiazdkowy, Łączący współczesny styl z funkcjonalną elegancją charakterystyczną dla marki Novotel. Znajduje się w samym sercu dzielnicy finansowej Brickell, jednej z najbardziej dynamicznych i kosmopolitycznych części Miami, gdzie biurowce, ekskluzywne sklepy, bogata oferta gastronomiczna i tętniące życiem nocnym kluby tworzą wyjątkową atmosferę. Jednym z największych atutów hotelu jest basen na dachu, z którego roztacza się zapierający dech. Numer 3. GALE Miami. GALE Miami Hotel to elegancki pięciogwiazdkowy hotel, który łączy nowoczesny luksus, współczesny design i doskonałą lokalizację w centrum Miami. Zaledwie kilka minut spacerem od American Airlines Arena i tętniącego życiem Bayside Marketplace. Hotel został zaprojektowany z myślą o gościach szukających wyrafinowanego i ekskluzywnego doświadczenia. Zachwyca elegancką architekturą, kosmopolitycznym klimatem i najwyższym poziomem usług, co czyni go jednym z najlepszych hoteli w mieście. GALE Miami. GALE Miami Hotel to elegancki pięciogwiazdkowy hotel, który łączy nowoczesny luksus, współczesny design i doskonałą lokalizację w centrum Miami. Zaledwie kilka minut spacerem od American Airlines Arena i tętniącego życiem Bayside Marketplace. Hotel został zaprojektowany z myślą o gościach szukających wyrafinowanego i ekskluzywnego doświadczenia. Zachwyca elegancką architekturą, kosmopolitycznym klimatem i najwyższym poziomem usług, co czyni go jednym z najlepszych hoteli w mieście. GALE Miami. GALE Miami Hotel to elegancki pięciogwiazdkowy hotel, który łączy nowoczesny luksus, współczesny design i doskonałą lokalizację w centrum Miami. Zaledwie kilka minut spacerem od American Airlines Arena i tętniącego życiem Bayside Marketplace. Numer 4. HILTON Miami. HILTON Miami Doral to nowoczesny hotel czterogwiazdkowy łączący komfort, elegancję i dogodną lokalizację w jednej z najważniejszych dzielnic biznesowych Miami. Znajduje się zaledwie kilka kroków od Miami International Mall i kilka minut od popularnego Dolphin Mall, dzięki czemu jest idealnym miejscem zarówno dla podróżujących służbowo, jak i turystów szukających spokojnego pobytu blisko głównych atrakcji miasta. Hotel oferuje odkryty basen otoczony leżakami, doskonały do relaksu i korzystania z tropikalnego klimatu Miami. HILTON Miami Doral to nowoczesny hotel czterogwiazdkowy łączący komfort, elegancję i dogodną lokalizację w jednej z najważniejszych dzielnic biznesowych Miami. Znajduje się zaledwie kilka kroków od Miami International Mall i kilka minut od popularnego Dolphin Mall, dzięki czemu jest idealnym miejscem zarówno dla podróżujących służbowo, jak i turystów szukających spokojnego pobytu blisko głównych atrakcji miasta.
Hotel oferuje odkryty basen otoczony leżakami, doskonały do relaksu i korzystania z tropikalnego klimatu Miami. Hilton Miami Doral to nowoczesny hotel czterogwiazdkowy łączący komfort, elegancję i dogodną lokalizację w jednej z najważniejszych dzielnic biznesowych Miami. Znajduje się zaledwie kilka kroków od Miami International Mall i kilka minut od popularnego Dolphin Mall, dzięki czemu jest idealnym miejscem zarówno dla podróżujących służbowo, jak i turystów szukających spokojnego pobytu blisko głównych atrakcji miasta. Hotel oferuje odkryty basen otoczony leżakami, doskonały do relaksu i korzystania z tropikalnego klimatu Miami. I dogodną lokalizację w jednej z najważniejszych dzielnic biznesowych Miami. Znajduje się zaledwie kilka kroków od Miami International Mall i kilka minut od popularnego Dolphin Mall.